Projekt w aplikacji BauApp. W celu stworzenia nowego projektu musimy przejść do sekcji Projekty, a następnie kliknąć Dodaj projekt. Otworzy nam się okno, w którym będziemy definiować nasz nowy projekt. Zaczynamy od wprowadzenia nazwy projektu, kodu. Możemy wybrać szablon folderu oraz komentarz, czyli na przykład adres. Oprócz tego możemy stworzyć główne kategorie oraz podkategorie. Dzięki tej, tej funkcji będziemy w łatwiejszy sposób mogli poruszać się po naszej aplikacji mobilnej. Będziemy mogli w łatwiejszy sposób filtrować nasze dokumenty. Klikając w ten ptaszek, wymagane wprowadzenie głównej kategorii oraz podkategorii oznacza, że w momencie wgrania dokumentu musimy określić kategorię oraz podkategorię. Oprócz tego z tego poziomu jesteśmy w stanie zdefiniować administratora projektu, usterek, podwykonawcę, projektanta oraz, oraz stworzyć strukturę zatwierdzania. I określić ustawienia dotyczące dokumentacji w projekcie, ustawienia raportów automatycznej aktualizacji dokumentów, to znaczy ustawienia raportów w cyklu dniowym bądź tygodniowym. Możemy to włączyć lub wyłączyć i ustawić, czy podwykonawcy również mają otrzymywać raporty. Wybrać, którzy współpracownicy oraz którzy podwykonawcy i pracownicy mają dostawać takie raporty. Oprócz tego, również z tego poziomu możemy przejść do kreatora naszej strony tytułowej dla raportów P D F. W tym kreatorze w szybki sposób stworzymy stronę tytułową dla naszych zbiorczych raportów. W taki właśnie sposób tworzymy nowy projekt w aplikacji BauApp. Dziękuję bardzo.